Prezydent miasta już postanowiła, że przetarg na dzierżawę przeprowadzi Zarząd Infrastruktury Miejskiej. Ogłoszenie pojawi się jeszcze w październiku, a potencjalni dzierżawcy będą mieli miesiąc, żeby zgłosić się do przetargu, a to oznacza, że jeszcze w listopadzie odbędzie się licytacja. Cena wyjściowa za dzierżawę działki o powierzchni 800 m2 na bulwarach w okolicy murów miejskich to 100 zł netto miesięcznie. Dodatkowo po sezonie, czyli jesienią i zimą, ta kwota będzie obniżona o 60%. Dzierżawca terenu będzie miał półtora roku na wybudowanie tam obiektu gastronomicznego. W tym czasie opłata miesięczna wyniesie tylko 100 zł. To są jednak kwoty wywoławcze. Dzierżawcą zostanie ta osoba, która podczas licytacji zaproponuje miastu najwyższą stawkę. Najemca budowę lokalu sfinansuje sam, ale według koncepcji, którą przedstawią mu urzędnicy. Oni również ostatecznie będą musieli zaakceptować gotową już inwestycję. Władze miasta uspokajają mieszkańców pobliskich kamienic i bloków, że lokal znajdujący się w bezpośrednim sąsiedztwie nie będzie zakłócał ich spokoju.
Wiadomo, że będzie to gastronomia, nie powstanie tam nic innego, tak? Czyli nie pub, nie dyskoteka, to raczej ma być kawiarnia, a nie miejsce właśnie na całonocne disco.
Nie pub, nie dyskoteka.
Tymczasem po drugiej stronie ulicy Kowalskiej za pomnikiem Kilińskiego zburzono już nieczynny od lat szalet. W tym miejscu docelowo ma powstać również toaleta, ale już znacznie nowocześniejsza. Nie wiadomo jednak, czy wybuduje ją Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, które jest właścicielem tego terenu, czy może on również zostanie wystawiony do przetargu.